Wiceprezydent Kamala Harris obiecała, że nie będzie milczeć na temat cierpienia w strefie Gazie w czasie wojny i Izrael-Hamas, mówiąc, że wyraziła swoje poważne zaniepokojenie dla premiera Izraela Benjamina Netanjahu w czwartek, mówiąc mu, że nadszedł czas, aby zamknąć umowę o zawieszeniu broni. Izrael ma prawo się bronić i jak to robi, ma znaczenie. To, co wydarzyło się w strefie Gazy w ciągu ostatnich 9 miesięcy, jest druzgocące, powiedziała Harris, kandydatka demokratów na prezydenta, wypowiedź dziennikarzy po spotkaniu z Netanjahu w Waszyngtonie. Obrazy martwych dzieci i zdesperowanych głodnych ludzi uciekających dla bezpieczeństwa, czasami przesiedlonych po raz drugi, trzeci lub czwarty. Nie możemy oderwać się w obliczu tych tragedii. Nie możemy pozwolić sobie na odrętwienie cierpienia, a ja nie będę milczał, kontynuowała. Komentarze Harris dostarczyły najjedniejszego wyjaśnienia jej poglądów na temat konfliktu, ponieważ pracuje nad zrównoważeniem kwestii, która nie tylko podzieliła kraj, ale spowodowała tarcia w Partii Demokratycznej. Harris powtórzyła powtarzające się komentarze Bidena na temat żelaznego poparcia Ameryki i niezachwianego zaangażowania wobec Izraela, ale wyraziła siłę zakończenia wojny. Wspominając szczegóły proponowanego przez USA zawieszenia broni i umowy z zakładnikiem, Harris powiedział, że nadszedł czas, aby ta wojna się skończyła i zakończyła w taki sposób, w jaki Izrael jest bezpieczny, wszyscy zakładnicy są uwalniani, cierpienie Palestyńczyków w Gazie kończy się, a naród palestyński może korzystać z ich prawa do wolności, godności i samostanowienia. Wiceprezydent powiedziała, że w rozmowach pojawił się nadzieiły ruch i że zmusiła premiera do zamknięcia konfliktu. Jak powiedziałam premierowi Netanjahu, nadszedł czas, aby dokończyć tę umowę, powiedziała. Dlatego dla każdego, kto wzywa do zawieszenia broni i dla każdego, kto tęskni za pokojem, widzę was i słyszę. Administracja Bidena, powiedział Harris, pracuje nad sprowadzeniem do domu amerykańskich zakładników w Gazie. Wiceprezydent, który spotkał się z rodzinami, wymienił nazwiska osób przetrzymywanych przez Hamas. W godnym uwagi momencie zbliżenia się do konkluzji swoich uwag, Harris powiedziała dziennikarzom, że ważne jest, aby naród amerykański pamiętał, że wojna w Gazie nie jest kwestią binarną. Niech wszyscy potępimy terroryzm i przemoc. Zróbmy wszystko, co w naszej mocy, aby zapobiec cierpieniom niewinnych cywilów. I potępijmy antysemityzm, islamofobię i nienawiść jakiegokolwiek rodzaju. I pracujmy nad zjednoczeniem naszego kraju, powiedziała.